Cześć, z tej strony Tomek Kawalec, precyzyjni kropka p l. Słuchajcie, wpadliśmy ostatnio na taki fajny pomysł, bo zazwyczaj pokazujemy Wam samochody, które są już po ceramice, po folii bezbarwnej. Tym razem przedstawiam Wam Chryslera Sebringa, który już ma na karku dwadzieścia dwa lata. Pomysł wpadł nam do głowy z tego względu, że zazwyczaj oglądacie właśnie te zdjęcia tych fajnych, drogich, nowych samochodów i w zasadzie te zdjęcia się nie różnią tym, co widzimy w ogłoszeniach na Otomoto choćby, tak? Więc teraz chcemy zaprezentować Wam nasze możliwości detailingowe. No jest ten pomysł na coś, co będzie fajnie wyglądało w naszych social mediach. Oczywiście za kwotę tego samochodu moglibyśmy kupić na przykład nowy telefon albo Skodę Fabię, ale to już nie byłoby tak interesujące jak w przypadku Cabrio i nadchodzącego sezonu letniego. Ta ptasia kupa, która tutaj dumnie się prezentuje na lewej lampie, doskonale obrazuje stan tego samochodu. Jest on zaniedbany wizualnie, fatalny. Po prostu jego stan jest fatalny, jest, jest porysowany, miejscami ma gdzieś tam wychodzącą rdzę, jest bardzo brudny, wymaga od nas sporo, sporo zaangażowania i uwagi, ale kurczę, on ma potencjał. Dwa dni temu odebraliśmy go z serwisu w Gdyni. Może część z Was go kojarzy, J, J M Serwis, który specjalizuje się w motoryzacji amerykańskiej, w szczególności w Chryslerach. Okazało się, że wymiany wymagało tak naprawdę tylko zawieszenie i klimatyzacja. Znaczy nie wymiany, tylko naprawy klimatyzacja. Więc kurczę, no wyszło tam około tysiąca paru złotych za cały serwis. Teraz właśnie stoimy koło lakiernika, koło jego siedziby. Samochód zostanie skierowany na lakierowanie błotnika tylnego, tylnego zderzaka. Zresztą resztę pokażemy Wam może na całej, całej liście, co zostało zrobione. W końcowym etapie samochód trafi oczywiście do nas i będziemy go męczyć detailingowo, czyli renowacja lakieru, zabezpieczenie i folią, i ceramiką, detailing wnętrza, pranie wszystkiego, czyszczenie i tak dalej.
Chrysler Sebring pochodzi z dwa tysiące pierwszego roku. Co bardzo ciekawe w tym samochodzie jest to, że nie pochodzi z rynku amerykańskiego. Jest to samochód, który pochodzi ze Szwajcarii. Ma raptem sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu. Wygląda na to, że jest prawdziwy. Co w nim takiego jest fajnego, że zdecydowaliśmy się na jego zakup? Przede wszystkim to, że ma ogromny potencjał, jeśli chodzi o odnowienie całego samochodu. Lakier wymaga niewielkich poprawek właśnie tutaj u lakiernika. Z naszej strony oczywiście renowacja, czyszczenie wnętrza i wszystkie sprawy związane z detailingiem to nie jest żaden problem. Jako ciekawostkę podam, powiem Wam, że mamy już czekające na niego dziewiętnastocalowe koła, więc no, będzie to taka fajna wisienka na torcie. Dach jest w pełni sprawny, jest elektryczny, także bardzo fajnie działają siłowniki, wszystka, znaczy wszystka, <laughs> wszystka, cała elektryka. Tutaj w tym pięknym słoneczku widzimy super fajną ryskę, która już przeobraża się tutaj w rdzę. W gniecenie oczywiście. To tym wszystkim oczywiście zajmie się lakiernik. Ta obcierka miała tutaj miejsce, tutaj po prostu ktoś przeszorował cały, całą, całą długość tego błotnika, ale to nie jest żaden, żaden problem. Podejdziemy z drugiej strony. A nie, po, przepraszam, po drodze mamy jeszcze maskę, która będzie w całości lakierowana. Największym w zasadzie problemem, ale i tak sobie z tym też poradzić bez, bez jakiegoś tam nadmiaru pracy lakiernik, to jest ten próg. Tutaj był chlapacz, który blokował e, odpływ wody i wszystko tutaj gdzieś tam napuchło. To będziemy akurat e, wycinać i wstawiać nowy element. E, I co jeszcze? No lakierniczo w zasadzie tylko został ten nieszczęsny tylny zderzak. Mianowicie tutaj. Ktoś sobie przykleił literkę G na, podejrzewam, jakiś klej do szyb. Poza tym nie jestem pewien, czy ten napis powinien się tutaj znajdować, a nie na klapie. No jest obszarowany, tu jest mocna ryska, tu jest taka ryska już do, po, do podkładu w zasadzie, już do plastiku. Dlatego, tak jak wspomniałem na początku, poddany renowacji będzie, znaczy renowacji, lakierowany będzie zderzak, błotnik, maska i próg. Także jak na dwadzieścia dwa lata moim zdaniem wynik jest całkiem, całkiem fajny. Z fajnej rzeczy, którą mi przekazał Michał z J M Service, jest to, że ten samochód posiada osłonę całego stelaża. No tutaj, Kowal, mogę Cię prosić tutaj, no to nie wygląda najlepiej, tak? Oczywiście jak to będzie wyczyszczone, będzie troszkę lepiej, ale sam stelaż, no to jest bardzo techniczny widok. I w tym momencie wjeżdża takie coś. To jest dosłownie biały kruk w tych samochodach, ponieważ jest to osłona. O, to jeszcze kwiatki dla Paty wiozłem. Yy, te... Nie będę tego montował, ale no chyba przyznam, że estetycznie to wygląda. Żaden samochód tego, yy, tego nie ma. Mówię o tym, o Sebringu Cabrio. Albo jest to połamane, albo jest to zgubione. Yy, także mówię, to jest naprawdę mm, biały kieł, święty Graal, yy, zwał jak zwał. Yy, I bardzo się z tego, z tego cieszę. Jak samochód już będzie skończony po, yy, po naszych wszystkich zabiegach, to naprawdę będzie fajnie się prezentował.
No. Pretty Caroline, oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 oh. Serves as a reminder to count your blessings, 'cause it's tally fair, tally fair. They'll put you down and leave you dead, don't make 'em scared. Yeah, it's the ugly truth. How they coming for you. Yeah, yeah. No, don't you think you're better off where the neighbors don't stare? And maybe you're wanted, looking good for the movie screens, living in make-believe, hoping your wishes get granted. Yeah. I know you're never giving up unless it's real. A slippery slope, it's not enough to please you. Pretty Caroline, oh, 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 stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 serves as a reminder to count your blessings, 'cause it's tally fair, tally fair. They'll put you down and leave you dead, don't make 'em scared. Yeah, that's the ugly truth. How they coming for you. Yeah, yeah, let's go. It's the missed opportunity train. It only comes on a very blue moon. Blink twice, and you missed it again. Waiting in line for the party to end. Guess who didn't get what they asked for? Not a genie in sight, that reality canceled. There's no point to being careful. Learn the rules to the game before you lose your mental. Pretty Caroline, the stone Stunner. She was a winner, started working at the diner. It serves as a reminder to count your blessings, cause this town ain't fair. They'll put you down and leave you dead, don't make them scared. Yeah, that's the ugly truth. How they coming for you. Yeah, yeah, uh.
Nadeszła ta wiekopomna chwila i w końcu mogę Wam zaprezentować naszego Sebringa. Był to projekt dosyć monotonny, dosyć ciężki, ale okazało się finalnie, że samochód miał naprawdę super potencjał. W pierwszej kolejności zajęliśmy się stroną mechaniczną tego samochodu. Zajęliśmy się głównie zawieszeniem, wymianą płynów, filtrów. Nie będę ukrywał, nie znam się na tym absolutnie, nasz kierownik Mariusz jest od tych spraw, więc na końcu pokażę Wam cały kosztorys wszystkich części, które zostały wymienione. Następnym etapem był oczywiście lakier. Tak jak widzieliście na początku tego filmu, najgorszym elementem był ten błotnik. Był wgnieciony, przetarty, gdzieś wychodziła rdza. Zajęliśmy się tym tematem. Oprócz tego kilka elementów było też lakierowanych. Już Wam mówię, przede wszystkim próg, tutaj był troszkę zgnity na dole. Drugi na początku od nadkola do tyłu, tam fragmencik wymagał reparaturki i lakierowania, więc to też nie było nic, nic wielkiego. Maskę, którą Wam pokazywaliśmy, też wymaga niestety lakierowania, więc w całości ją prysnęliśmy. Troszkę żałuję, że nie zrobiłem zderzaka przedniego, bo jednak okazał się mocno zniszczony i wypiaskowany, więc to jest jedna z tych rzeczy, która jeszcze w późniejszym czasie będzie, będzie lakierowana. Poza tym, poza tymi elementami wszystko zostało poddane renowacji w naszym, w naszym studio. Jeśli chodzi o wnętrze, jeśli chodzi o wnętrze, poddane zostało detailingowi, czyli wyczyściliśmy absolutnie każdy zakamarek tego, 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 tego wnętrza. Teraz tak, z rzeczy, właśnie, z rzeczy, które nie zdążyliśmy na potrzeby tego filmu jeszcze zrealizować, to tak jak mówiłem, ten zderzak. W piątek, dziś mamy, co mamy dzisiaj? W środę, czyli za dwa dni mamy jeszcze koloryzowanie wieńca kierownicy, bo jest niestety wytarty. Poza tym, jeśli możesz, albo Kowal, w sumie nie muszę ci tego pokazywać, pokażesz pewnie w przybitkach. Wnętrze jest zachowane w stanie naprawdę świetnym. Samochód, słuchajcie, ma dwadzieścia, blisko dwadzieścia dwa lata, więc naprawdę potencjał, jaki w nim drzemał, był naprawdę godny podziwu. Z naszej strony, jako studia detailingowego, nasze prace związały się w zasadzie z renowacją lakieru, zabezpieczeniem go oczywiście, wytrąceniem wszystkich bardzo zakorzenionych osadów i brudu z felki i całej karoserii oczywiście. Wnętrze było bardzo zaniedbane pod kątem czystości, ale nie, <laughs> ale nie było absolutnie zniszczone, więc to, to było no, Świetne doświadczenie i świetna zabawa. Te elementy piano czarne, które tutaj pozwolisz, Kowal, się prezentują, one były dosłownie matowe, one były białe. Nie byliśmy pewni do końca, czy da się to wyprowadzić. Jak widać, no wygląda to, wygląda to cudownie. To jest fajna rzecz. To chyba mówiłem na początku filmu, że właśnie jest to święty graal, bo te samochody zazwyczaj nie mają tej osłony stelaża dachu. Ona była troszkę brudna. Tu jest jakiś żer, niestety on nie chciał zejść, ale poza tym odratowaliśmy to w całości. Skóra fotela kierowcy, no możesz teraz jeszcze raz pokazać, to po prostu jest dla mnie super rzecz, bo, bo on nie jest wytarty, on jest po prostu gdzieś tam, gdzieś tam wygnieciony. On ma sto osiemdziesiąt tysięcy przebiegu ten samochód, więc wiadomo, że gdzieś tam to będzie widoczne, ale nie jest zniszczony. Komora silnika, którą teraz w tej chwili... Komora silnika, którą w tej chwili pewnie widzicie na przebitkach, została poddana generalnie pielęgnacji, czyszczeniu i myciu. Nie bajerowaliśmy jej specjalnie, ale jak widzicie wygląda, prezentuje się zacnie. Jeśli chodzi o zwieńczenie całego projektu, poddane renowacji zostały u nas też klosze lampy. One były dosłownie jak mleko, one kompletnie wieczorem nie świeciły. Chłopaki je wypolerowali, zabezpieczyli folią i w tej chwili, no kurczę, no wyglądają jak nowe. Jeśli chodzi o wnętrze, bardzo zmęczone były dekory drewniane. Dekory drewniane z kolei były bardzo zmęczone, porysowane i zmatowione. Więc tak jak widzieliście wcześniej, Kuba poddał je renowacji maszynowej. Ja z kolei zabezpieczyłem bezbarwną folią ochronną. Dzięki temu tak naprawdę będą już wiecznie w tym stanie, zostaną już wiecznie, aż nie wiem po co. No, zostaną w takim stanie już zawsze. Podsumowując, ten film powstał w zasadzie po to, żebyście zobaczyli, że oprócz samochodów za bardzo duże pieniądze, którymi się zajmujemy na co dzień, zajmujemy się również takimi projektami, aby pokazać Wam, że jesteśmy w stanie ze starego samochodu, który był jak ten osiołek, bity, katowany każdego dnia swojego życia, możemy z niego wyprowadzić naprawdę świetny wóz. Wierzcie mi, że jak nawet dzisiaj jechaliśmy z Kowalem, to ściągnęliśmy dach i każda osoba, która szła chodnikiem, zerkała na ten samochód przez ramię. I świetne jest to uczucie, że samochód, który kosztował osiem tysięcy dziewięćset, sprawia wrażenie na ulicy dokładnie takie samo jak samochód wjeżdżający z salonu. Odnośnie dachu, Cabrio, został on...
Dachu?
Czemu tak akcent?
Odnośnie dachu Cabrio, okazało się, że jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. Nie jest nigdzie przetarty, nie, o dziwo nie przepuszcza wody. Sprawdzone było kilkakrotnie podczas mycia i podczas deszczu, także e, jesteśmy dobrej myśli, raczej tak chyba pozostanie. Został ten dach oczyszczony, słuchajcie, żeby nie skłamać, około pięciu czy sześciu razy.
Tam tyle było brudu, mchu, chyba to było widać zresztą na początku filmu, że wytrącenie tego ekstrakcyjnie, no ze dwa dni bodajże, chyba pracowaliśmy przy nim. No i w momencie, kiedy już wyschnął, tak jak wysechł, czy wyschnął, kiedy wysechł już tak na sto procent, został zaimpregnowany i, i mamy spokój. Część z Was zapyta, jakie są plany wobec tego samochodu. Plan był pierwotny taki, że po prostu bawimy się tym projektem i e, korzystamy z tego, jak tylko możemy. Ale powiem Wam szczerze, że tak go w tej chwili polubiłem, że raczej u nas już zostanie e, na dłuższy czas. A jaki ten czas będzie, to zobaczymy. Teraz tak, jeśli chodzi o elementy, które nie zdążyliśmy, których nie zdążyliśmy w-, zrobić. Tak, zderzak, felgi, kierownica. To są trzy elementy, które teraz w najbliższych dniach będziemy jeszcze e, dorzucać. Poza tym e, na końcu filmu pokażemy Wam cały kosztorys prac związanych zarówno z mechaniką, kosmetyką, zabezpieczeniem. A, lakier został zabezpieczony ceramiką oczywiście. No i cóż, to chyba będzie wszystko. Dajcie znać na dole, jak Wam się projekt podobał. Czy chcecie takich filmów więcej, bo my jesteśmy jak najbardziej gotowi. Trzymajcie się, na razie!
Solitario, bien solito sin ti. Solo, solo, solitario. Pero te encontré en mí, en mí, en mí, en mí. Solitario.
A jednak udało się, drodzy widzowie. Właśnie w tej chwili wracamy z Gdańska, z firmy N B Renowacja. Jak widzicie, wieniec kierownicy został już polakierowany. Wreszcie nie mam klejących dłoni. No a efekt jest niesamowity. Czuję się dosłownie, jakbym miał nowy, nowy samochód. Przynajmniej w dłonie. <laughs>
Solitario, bien solito sin ti.
No tak już mam teraz. Po tym, co ty wziąłeś kiedyś. Ale wiecie, te sceny też wrzucę, nie? Czemu nie? Ym, odnośnie dachu! Dobra, odnośnie dachu. <laughs> Ta ptasia kupa, która tutaj dumnie się <laughs> prezentuje. Nie, czekaj jeszcze raz.
Solitario.